<laughs> Proszę Państwa, zaczynamy Monobattle. 4 kontra 4 kontra 6. 15 osób w jednej grze. Ile komputerów przeżyje dzisiejsze spotkanie? Ile spłonie? Ile pójdzie w płomieniach? Tego to ja nie wiem, ale to jest jedno z najciekawszych monobattle, które ustawiłem. 4 na 4 kontra 6. 6 tam, gdzie jest 6, jest raczej więcej słabszych graczy. To może być bardzo ciekawe. I inna mała ciekawostka. Ciekawe, jak wytrzyma mi to sprzęt. To będzie dobre. Gdzie są spawny? Ja nie mam najmniejszego pojęcia, jak to wygląda, jak to jest wszystko rozstawione tutaj naprawdę. Ale jest jakimś cudem 14 graczy. Chociaż widzę tutaj 8 miejsc. Okej? Ja nie wiem, jak oni się pomieszczą na miejscu, na mapie będzie zabawnie. I witam was na YouTubie. Siemacie ludziska. To będzie rzeźnia. To będzie totalna rzeźnia. Tego jeszcze nie widzieli. Okej? To będzie rzeźnia. O ile gra oczywiście odpali i nie wybuchnie, to będzie jeszcze lepsze. Korzystając z okazji, zapraszam do subskrypcji mnie na Facebooku, facebook.com/emsc2tv oraz na YouTubie, jakby komuś się mocno nudziło, też można subskrybować i tak dalej. Co tam robi jeden master? A jakoś się wbił chłopak. A co mu tam, niech ma. Okej. Chyba zaczynamy. Will play, will play, wszyscy will referee. A nie, dlaczego jest referee? Dlaczego to nie jest? Miało być 14 na 14. Ale syf. No trudno. Słychać wybór jednostek. Fail, dobra. Spróbujmy następnym razem jakoś. No dobra. W następnej grze spróbujemy.
5, 4,
Jakie dźwięki.
2,
Trudno.
GG.
Dobra, zaczynamy więc jak to wszystko, wszyscy pozdrawiają się tak dalej. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy Immortale, mamy Voidy, mamy Mutaliski, mamy też Ultrale. Ultrale razy dwa to będzie dosyć ciekawe. Jest Immortal, Battle Cruiser i Bane. Oj się będzie działo. Ktoś pozdrawia sponsora swojego klanu. No wiecie wy co, nie wypada to tak pozdrawiać sponsorów własnych klanów. Czemu tutaj jest coś nie tak z... Ale mamo, co się dzieje? Ale dlaczego wszyscy są na żółto? Przecież ja tego nie ogarnę. I ktoś laguje.
Okej, ktoś pisze, że nie ma szans. Gramy, panowie. Okej, teraz już jest kolorystyka lepiej. Nie, to jest 2 na 2? 2 na 2 na 2 na 2 na 2. Ja nie wiem, co to poszło. Paszli won, ruszamy. Good luck, have fun. I tyle. Można o tym wszystkim powiedzieć. Więc no tak, ja nie wiem, o co chodzi. Zwariowałem totalnie, nie wiem, czemu wszyscy nie grają. 4, 2, okej. Czy z szewców mogę zrobić? Niech będzie. Okej. I tyle. Z tym wszystkim lecimy. Mam mały problem, bo nie bardzo widzę, minimapa jest zasłonięta przez to. APM-y też trzeba przyznać i wszyscy w tym momencie już spamują swoimi linkami i tak dalej, ale spam. Więc tu mamy jeden team, tu mamy kolejny team, tu jeszcze jeden team, niech będzie. Wiecie, ja na miejscu Blooddeata oraz tej Kumara bym się kumał i zaatakował przeciwnika jak najszybciej. I byłoby od razu łatwiejsza sytuacja. Zobaczmy, jak to się da rozstawić pięknie. Okej, to fajnie, ale nie gadaj. Właśnie, niech mi tutaj nie gadają i tak dalej. Sędziowie. Bo to nie wypada. Okej. Więc ale mamy jeden team, u góry mamy drugi team. Wygląda to dosyć ciekawie. Blooddead chce tutaj coś zrobić, ekspansję robi. Wany też. Okej. Trochę dziwnie to wyszło, ale już zagramy tę monobattle. Przy okazji siedzimy dzisiaj do 24:00 z tego względu, iż pilnujemy, żeby aż czy Nerchio awansuje w Kaspersky Arena. Jeżeli wyjdzie na to, że jest coś nie tak z Nerchiem, trzeba będzie rozpocząć Uber akcję ratowania polskiego gracza, więc grzecznie siedzimy do samego końca, do 24 i pilnujemy taki pokojowy patrol Starcraft złożony z nerdów starcraftowskich. A wracając do tego, co się dzieje na mapie, to mam pojęcie, ale to powinna być jedna szybka, wielka masakra. Ktoś laguje nam, oczywiście, dlaczego by nie. Cholera, jak daję produkcję, to nie widzę tego wszystkiego, co się dzieje.
Dorzucone do tego wszystkiego jest tutaj wiesz, eBay. Co oni będą produkować? Za chwilę może coś takiego odkryjemy, jakie budynki będą. Tutaj, jeśli się nie mylę, ze strony Kumara są Battle Cruisery, ze stron natomiast Sage Darka nie wiem, co jest, ale ktoś laguje. Mamy Gortisa, który laguje. Trochę smutne. Gortisie, co ty będziesz grał ciekawego? Powiedz nam tyle. Gortis gra... Nie wiem, co on gra. Ja nie wiem, co on gra teraz, naprawdę. Nie mam pojęcia. Oni widzą, co ja piszę, bo ja czasem tutaj tak naciskam. O, i Gortis wyszedł z gry, ależ smutno się w tym momencie zrobiło, ale go i tak tutaj nie było, więc żaden problem. Okej. Południe będzie masakrować północ, taka jest prawda. Chyba że północ postanowi się zjednoczyć i północ zawsze pamięta. The North remembers i niech teraz ruszy na południe całą swoją siłą. Niech się zjednoczą jedne starki z drugimi, mimo że sobie łby poucinały resztki, niech zaczną atakować tych u dołu przebrzydłych. Mamy trochę zergów, mamy trochę tosów, dwóch, nie mamy terran i to jest smutne. I to jest smutne w tej całej sytuacji. Też mała prośba o to, aby ktoś nie podglądał na stream, bo to jest smutne. Nie lubię, jak są jakieś stream cheaty, niestety. Na szczęście walczymy o coś takiego jak złote kalesony, które gdzieś kiedyś zostaną stworzone. Po kolacji szykuje się na swoje immortale. Do tego wszystkiego jest forge dorzucony. Należałoby immortale produkować w jak największej ilości i chronobustować je, ale to troszeczkę mało aktualnie jest w tym momencie. Zobaczcie, że na razie Sage Dark oraz Blood Dead wiedzą, że nie warto ze sobą walczyć, więc będą kombinować tutaj, żeby załatwić południe. No cóż, ja bym z wielką chęcią chciał, aby żeby zima nadeszła, Brace yourself, Winter is coming, z tego względu, że jest piekielnie gorąco i człowiek ma już tego wszystkiego najnormalniej na świecie dosyć. No ile można, żeby były takie temperatury, niech ktoś mi tyle powie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć tutaj łącznie ekspansji, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, przepraszam, siedem ekspansji. Creep właśnie zajmuje budynki Protossa, jak widzicie ustawienia na ultra tak działają. No trzeba będzie wysłać ekipę czyszczącą, żeby się tego wszystkiego pozbyła, bo taki creep jest mega upierdliwy. No jaka będzie tutaj decyzja między tymi graczami? Na razie współpracują sobie grzecznie. Na razie grzecznie sobie współpracują. Banelingi zostały pierwsze turlnięte i to jest fajna akcja, bo może za chwilę Domestos być, do niczego się nie nadawać, Wojdy czekają. No i co z tymi Bane'ami? Bane'y turlają się, piękna sytuacja, Sage Dark bardzo mądrze turla swoje Bane'y, zbliża się bezpośrednio w Eko Domestosa, który Eko gdzieś tam kiedyś jakieś posiadał, z nastawieniem na to, że gdzieś kiedyś je posiadał, próba dorwania jak największej ilości tych jednostek, nie najgorzej chyba w tym wszystkim było. I zobaczmy, teraz szukamy Domestosa, Domestosik gdzieś tu jest, No stracił chyba trochę tych harvesterów, ma ich aktualnie tylko 29, ale tragedii wielkiej jakiejś nie było. Produkcja mnie trochę dobija, bo jest tak wielka, że nic nie widzę, a za to jest Weapon Rift, innymi słowy Yamato kanony ze strony Kumara się szykują. Zaczynamy już jakąś walkę, Mutaliski zaczęło Sinserta jakoś tak atakować. Po kolacji pisze już GG. Grać, a nie płakać, grać, a nie płakać. Właśnie dokładnie może tutaj mówi mizeria aktualnie. Człowieku, dorzuć węgla do ognia albo drewna i tak dalej. Nic. No, niestety prawda jest bardzo okrutna. Prawda jest taka, że będziemy mieli krwawe, no to nawet nie będzie wesele. A tutaj aktualnie dzieci dorwały się do klawiatury. Okej, mizeria już wyszedł. W takiej sytuacji wywaliło go. Mamy 3 wojdy. Bardzo ładnie spory teraz próbują coś tutaj pomóc. Ale trochę mało tych sporów. Ja nie rozumiem, dlaczego Rafiu tego nie chciał w większej ilości zniszczyć. Spory trzeba było gdzieś tam z tyłu budować. Bane należałoby teraz wysłać do ataku jak najszybciej. Tutaj Battle Cruisery powinny już lecieć do Kumara i ratować sytuację, ale pamiętajcie o tym, że batki szybko giną od Voidów, chyba że będzie Yamato Cannon. Zobaczymy, Bane właśnie się turlają, rozdzielić tą armię, wlecieć z jednej strony, wlecieć z drugiej strony. Tu są tylko Immortale do obrony. Expa za chwilę zostanie zniszczona. Gdzie są batki? Nie ma batków. Co robią te batki? Czemu batki? No i niestety Kastarkowie walczą ze Starkami. To nie był dobry pomysł. Zaczęli ze sobą wzajemnie walczyć, zamiast się wspierać i odpierać wspólnego wroga. To niestety sąsiedzi rzucili się na siebie. Voidy tutaj uciekły. Co z tymi Bane'ami? Czy one się tutaj rozsadziły w końcu, czy też nie? Chyba nie. Gdzieś były, no ale tak to wygląda. Expa zostanie tutaj zniszczona. Ja mam wrażenie, że Kumar jakimś tutaj dobrą tą dostał posadę w rządzie u panów z południa, bo od razu leje swojego sąsiada. No oni naprawdę powinni razem tutaj powalczyć. Wojdy zbierają się, jest ich 9 sztuk. 9 sztuk Voidów będzie szaleć. Kto ma największy APM w dniu dzisiejszym? To jest Sage Dark, aktualnie najbardziej tutaj szaleje. Plus 2 do ataku dla jednostek latających. Te Bane'y mogły naprawdę dużo więcej zrobić. Pamiętajmy o tym, że Battle Cruiserek byłoby ich i dużo z pomocą sporów, by zniszczyły te Voidy. Tylko trzeba by odpalić Yamato Cannon, trójka już leci. Mamy trójkę smoków, która próbuje coś zrobić, ale się olewają wszystko z lekka, mutaliski rozwalają po lewej stronie, a tutaj co niektórzy po prostu się opindalają i nic ciekawego nie robią. Sposób na przegraną: przelecieć obok przeciwnika, dać sobie zniszczyć jeden, drugi oraz trzeci. Khaleesi najwidoczniej nie wydała rozkazu strzelać, tudzież gryźć i tak dalej.
Nie zadziałało to zbyt dobrze. Co jest ciekawe, laptop jeszcze jakimś cudem żyje. Nie wiem jakim, ale żyje. No, Fusion Core zostało zniszczone, jeden Void się pojawi. Void Race, zaśpiewajmy więc wszyscy po kolei Void Race, Void Race. I chyba będzie jednak rzeźnia. Czego się nauczyliśmy w dzisiejszym odcinku? Przede wszystkim tego, że należy jednoczyć się przeciwko wspólnemu wrogowi. Nie wolno gryźć i walczyć siebie nawzajem. 3-3R to jakie 3-3R? Masz 1-1, nie kombinuj. W tej sytuacji masz 1-1, a nie 3-3. Chyba będzie szybka rzeźnia, chyba będzie już koniec. No widzimy, że parę ultralisków jeszcze próbuje zniszczyć tutaj Ultralisk Cavern. Spory się pojawiają. No, ultrale, problem z nimi jest taki, że one nie do końca kontrują voidy. Tutaj proszę bardzo, nowsza wersja ultralisków, prosto z salonu wyszła, pedicure, manicure i tak dalej, maseczka nałożona i nowe rogi im wyrosły. To jest w wersji kolekcjonerskiej, coś takiego się pojawia. No jeszcze no rzucili się na siebie, poczuli krew i rzucili się wzajemnie na siebie, co z lekka zabolało wszystkich w koło. Okej, więc będzie chyba to na tyle. Ja zapraszam wszystkich do subskrypcji mojego kanału na YouTubie i na Facebooku. Kolejne Monobattle myślę, że będą, jak będzie na to czas, więc warto wpadać na stream, czy też na końcówkę, bo coś ciekawego zawsze się dzieje. Do usłyszenia tam na YouTubie. Cześć!